Cześć panowie, dzisiaj klasyk, piosenka klasyk, polski rock. Trochę strach się za nią brać, bo to jest piosenka, którą uwielbiałem i która jest piosenką zespołu z Lublina. Jolka, Jolka, pamiętasz. Piękna piosenka, piękna muzyka i piękne słowa. Pewnie każdy usłyszał słowa z autobusem Arabów zdradziła go. To piosenka również o miłości, o pierwszej fazie, tak zwanej fazie zauroczenia. Ale posłuchajmy dzisiaj, czy przypadkiem to nie jest również piosenka o aktorze drugiego planu. Słuchamy. Jolka, Jolka, pamiętasz lato ze snu, gdy pisałaś tak mi źle, urwij się choćby zaraz, coś ze mną zrób, nie zostawiaj tu samej, o nie. Z pamięci. <laughs> No ale, Jolka, Jolka, pamiętasz lato ze snu, gdy pisałaś tak mi źle. Lato ze snu, czyli zauroczenie. Pierwsza miłość, różowe okulary, on jest wspaniały i ona jest wspaniała. Gdy pisałaś tak mi źle, urwij się choćby zaraz, coś ze mną zrób, nie zostawiaj tu samej, o nie. W dalszej części tekstu okaże się, że pani nie jest sama, tylko wytęskniona. Pani ma męża, który pracuje za granicą, zdobywając pieniądze na ich wspólne życie. Pani ma dziecko z tym swoim mężem, które śpi obok. Żebrząc wciąż o benzynę, gnałem przez noc, silnik rzęził ostatkiem sił. Sorry, przyjacielu. Tak to jest, jak jest nowy byk w ringu, nowy kogut w kurniku. Robi wszystko, zadowala panią, tęskni, kocha. No tak wygląda pierwsza faza miłości. Z jednej strony to dobrze, bo to jest ta faza, która pozwala się ludziom zbliżyć do siebie, ale z drugiej strony, jeśli to jest tak jak tu, że prawowity małżonek jest gdzie indziej, zarabia pieniądze na dom, na wspólne życie, a inny kogut obrabia poletko. No ale prawa wielkiej miłości. Tylko gdzie tu są prawa i obowiązki? Przysięgam, że cię nie opuszczę aż do śmierci. Chwileczkę, chwileczkę. Ja, Jolka, biorę ciebie. Autorem tekstu jest Marek Dutkiewicz. Jeszcze raz. Ja, Jolka, biorę ciebie, mężu, za męża i ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz, że cię nie opuszczę aż do śmierci. Wracamy do tekstu piosenki. Aby być, kochanek śpiewa, aby być znowu w tobie, śmiać się i kląć, wszystko było tak proste w te dni. Zauroczenie. Dziecko spało za ścianą, czujne jak ptak, niechaj Bóg wyprostuje mu sny.
Miłość i uczciwość małżeńską i tak dalej. Małżonek zaraz będzie w tekście, ale wszyscy znamy na pamięć. Za granicą pracuje. Oryginalny tekst, który napisał Marek Dutkiewicz, jest właśnie o takiej romantycznej przygodzie, kiedy małżonek pani poznanej nad morzem był w Anglii na dorobku, a dziecko spało za ścianą. Życie. Dziecko spało za ścianą, czujne jak ptak. Niechaj Bóg wyprostuje mu sny. Wszyscy śpiewaliśmy. Powiedziałaś, że nigdy, że nigdy aż tak słodkie były jak krew twoje łzy. Emigrowałem z owiec twych nad ranem. Dzień mnie wyganiał, nocą znów wracałem. Dane nam było słońca zaćmienie, następne będzie może za 100 lat. No, wielka miłość, szkoda, że kosztem innego mężczyzny. Plażą szły zakonnice, a słońce w dół wciąż spadało, nie mogąc spaść. Mąż tam, w świecie, za funtem odkładał funt na Toyotę przepiękną, aż strach. Mąż twój wielbił porządek i pełne szkło. Narzeczoną miał kiedyś jak sen. Warto się tu zastanowić. Czy mąż lubił pełne szkło, kiedy już miał tę narzeczoną i nastąpiły pewne wydarzenia? Czy lubił pełne szkło i był takim hej do przodu facetem, za którym pobiegła wspomniana Jolka, dla której był bohaterem, imprezowiczem. I to ją uwiodło, bo był czadem alfa. Nie wiem, trzeba się spytać autora tekstu. Bo jeśli była zachwycona czadem alfa, który lubił pełne szkło, pewnie imprezowanie, pewnie szybkie samochody, to czego się spodziewała? Jeśli natomiast lubił pełne szkło, bo mąż twój wielbił porządek i pełne szkło, narzeczoną miał kiedyś jak sen. <laughs> Z autobusem Arabów zdradziła go. Nigdy nie był już sobą, o nie. No to wystarczy pomyśleć. Co było pierwsze, jajko czy kura? Najpierw pił, a ona go zdradziła? Czy ona go zdradziła? I on pił. Emigrowałem z ramion twych nad ranem, dzień mnie wyganiał, nocą znów wracałem. Dane nam było słońca zaćmienie, następne będzie może za 100 lat. W wielkiej żyliśmy wannie i rzadko tak, wypełzaliśmy na suchy ląd.
Chatka kopulatka. Czarodziejka gorzałka tańczyła w nas, meta była o dwa kroki stąd. Sytuacja wygląda tak. Dziecko śpi za ścianą. Mąż zarabia na Toyotę przepiękną jak strach. Przyjeżdża nowy czad alfa. Może, nie wiem, chyba. Biega po gorzałkę. Super jest impreza, bawimy się wspaniale. Gorzałka, czarodziejka tańczyła w nas. Jest morze seksu. To ta wanna, z której nie wychodzili. I kto tu jest poszkodowany? Pan, który nie może zrealizować swojej pięknej miłości, która objawia się nocą i seksem, nie obowiązkami, tylko przyjemnościami. Czy pan, który pracuje na rodzinę, którą założył i sobie przysięgali? Nie zmienia to faktu, że piosenka jest świetna, że tekst jest super dobry. Ale czy taki wesoły jest bohater drugiego planu? Nie wiem ciągle dlaczego zaczęło się tak, czemu zgasło, też nie wie nikt. No bo, <laughs> panowie,
To masakra jest jakaś.
wygląda to tak. Romans z obcą kobietą jest wspaniały. Jest miłość i namiętność. Nie zważamy na nic i na nikogo i kroczymy po trupach. A dziecko spało za ścianą. Tylko że jak emocje się kończą, jak jesteśmy zaspokojeni po kilku miesiącach i przychodzi do obowiązków. Nie wiem ciągle dlaczego zaczęło się tak, zauroczenie, czad alfa. Czemu zgasło? Też nie wie nikt. Ja wiem, tłumaczę i objaśniam. Są wciąż różne koło mnie, co daje nam do zrozumienia, że to jednak był czad alfa. Nie budzę się sam. Ale nic nie jest proste w te dni. Piękna piosenka. Bardzo dużo daje do myślenia. Następną muszę zrobić Simp Music. <laughs> O jakimś zespole disco polowym, który śpiewa, że only you. Dzięki za subskrypcję. Trzymajcie się. Cześć.